Patryk!
No ale gdzie?
Wybuchy!
<laughs> No, słyszę.
Kibel wyjebało!
Ja się też palę już. Tutaj, patrz. O nie! <laughs> To, to nie, nie.
<laughs>
Nie, bo to wybuchnie zaraz.
Ty kasie?
Tu.
Wow!
No niech butelka nie ma końca.
No nie, ze mną będzie zachód słońca i...
I... Michael Jordan, Michael Jordan, oh my god, Michael Jordan! Michael Jordan, Michael Jordan!
Nie!
Witam was, kochani, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy strażakami. A z kim? Z Maciejem.
Witam bardzo serdecznie.
Oj, bardzo serdecznie, jak prawdziwy youtuber, to mi się podoba. A ty się witasz bardzo serdecznie?
Ja nie, ja mam Elo Mordo, byku, Elo Mordo.
No to możesz teraz, elo mordo, bardzo serdecznie. <laughs> O nie!
Elo Mordo, bardzo serdecznie.
O nie mogę.
<laughs>
Oczywiście wbijajcie na Instagramki, na rembol kropka p l. I my zabieramy się za pierwszą misję. Maciek, łatwy czy trudny poziom?
No oczywiście, standardowo, no dobra, wyjątkowo łatwy dzisiaj.
Dobra, to dzisiaj wyjątkowo łatwy. Ruszamy!
Tu.
Siema! <laughs> Ty masz jakiegoś starego dziadeka, ja też?
Siema, no. Ty masz, nie wiem, czy to babcia, czy dziadyga, takie różowe okularki masz?
A to w sumie my się widzimy w lewym dolnym rogu. <laughs>
<laughs> Bez kitu.
Obudź się, możesz wodą oblać, obudź się. Twoja ekipa jest gotowa! Let's go!
Umyjmy cię tutaj raz, dwa, trzy stópki, żeby było rozpowszechnione sanitarnie, bardzo dobrze zrobione wszystko.
Serdecznie, serdecznie oczywiście.
Serdecznie, tak, pamiętajmy.
Misja ratunek! Wyciągnij jak najwięcej klientów na zewnątrz budynku. Dobra, Maciek, ruszamy!
Lecimy, trzeba wyważyć drzwi, dawaj! Napierdzielaj!
Ty, bo gasimy. Pyk, pyk, pyk.
Tylko uważaj, żeby nie zamoczyć łączników do włączników światła, bo to ważne.
Albo dobra, razem. Dobra, najważniejsze właśnie, żeby nie zamoczyć, najważniejsze.
Mam jednego, na telefonie gra, ty, a pożar w chałupy.
Pyk, pyk! <laughs> Dobra, to ja wezmę stąd, bo pewnie w łazience ktoś będzie, nikogo nie ma w łazience. Kur... O, jest tu gość biegał po pokoju jakiś.
Oj.
Tu dwóch jest, chyba jeden śpi. Gość biegał po pokoju, nie wiedział, co się dzieje.
Ale grał w telefonie? Było?
Nie, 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 ale biegał od lewa do prawa. <laughs> Także śmieszna sprawa. I tego, co odniosłeś, to dalej gra na telefonie, to wyrąbane.
No jest nienormalny, w innym świecie. Patryk!
Drabina, ty!
Chodź, patrz, patrz, patrz!
No.
Czekaj.
<laughs> Pomogło. Ej, tu jest gościu!
<laughs> Szybkie wejście. Dobrze, bierz go, bierz!
<laughs> I ze...
Trzeba go osuszyć. <laughs> Osuszyć wodą.
zejdę po tej drabinie. Gdzie ta drabina?
Nie ma, wziąłem.
Wziąłeś? No dobra, mamy trójkę już, Maciek. Uratuj wszystkich klientów, pięciu jest.
Ej, to na pewno będzie na dachu, idziemy na dach. Zapraszam.
Dobra, lecimy na dół.
Misja drabina, raz, dwa, trzy.
<laughs> Patrz, to zwierzątko jakieś.
O.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie zwierzątko?
Chodź tutaj na korytarz. Patrz.
Jej, jaki słodki chomiczek, ojej, smutny taki, ojej.
<laughs>
Czekaj, bo to coś nie gra. O, strażacki napiwek.
Ty, tu save jest. Psst, psst, save, ty. Może to grube pieniądze są.
Rozwalmy te budy!
Ej, ale...
Przecież my tu pomóc... No.
No właśnie, bo tu nikogo nie ma.
Tu ktoś będzie. O kurde, ty!
O, ktoś się zabarykadował.
No nie ma tu nikogo, może sprawdź w szafie, może się ktoś schował tam.
No właśnie, sprawdzam, nie ma w szafie. Dobra, idziemy dalej. Masz drabinę drugą?
Yy, mam.
To tutaj jest sufit. A nie, nie ma, nie ma.
Gdzie?
Myślałem, że jest.
<laughs> To czekaj, od zewnątrz wejdziemy, nie? Schodzimy stąd?
Dawaj, normalnie wyłazimy. Oj.
A nie, tu jest jeszcze. Ty to jednak masz łeb jak sklep. O, tu jest gościu, dobra, wezmę go.
Zobacz. Czekaj, trzeba go te... Trzeba, trzeba go otrzeźwić. Gdzie jest? O.
Dobra. <laughs> Ty, bo mi to bije! Jak w to wejdę, to ja tracę H P.
<laughs>
Otrząśnij się, człowieniu!
Trzeba go wywiać stąd.
<laughs> Dobra, mamy...
Dobra, zwiewamy.
<laughs>
<laughs>
Co to się stało w ogóle w tym momencie? Nie byłem na żadnym zakręcie.
Trzeba tutaj okić. Ale zrymowałeś!
<laughs>
Spokojnie, jestem wycertyfikowany.
Ty, tu trzeba przejść, patrz, pod tym.
Ale tu już byliśmy chyba.
Tu chyba nie, bo tak to byśmy, wiesz, było ugaszone już.
No ale pożar się rozprzestrzenia.
Siamadawa, siama, mhm, właśnie tak się robi.
No. Ty no, pochowali się gdzieś. Ka jesteście? Tu będzie na sto procent. Nie ma go tu. Kurcze pieczone, niedobrze.
Ty pieniądze, patrz! Chodź tu, tu, tutaj, patrz. O nie, <laughs> to, to nie, nie. Dobra,
Uważaj, niebezpieczeństwo, uciekaj!
uciekaj. Nie, bo to wybuchnie zaraz.
Nic nie wybuchnie!
Jakiś dźwięk.
O, o, wybuchło!
<laughs> Patrz tu, patrz, patrz, patrz.
Ty kasie?
Tu.
Wow! Słyszałeś wybuch?
<laughs> Ty, wartość przedmiotu sto. To trzeba to zanieść. Ała, na łeb mi spadło.
O, ty!
Patrz, jak się to jara. Co?
Strefa odzyskiwania, tutaj pieniądze wsadza i spierdzielamy!
Aha, ty nie mogę tych pieniędzy już wziąć.
Ej, ale... No super i nie będzie na, na rzodkiewki. Władek, masz drabinę? Potrzebuję drabiny!
Yy, mam, gdzie jesteś?
Tutaj za domem!
Dobra, to idę. Eee!
Ej, patrz!
<laughs> No.
Jak bierzesz telefon do łapy, weź trójkę, telefon i widzisz, gdzie jest ziomek.
Co ty gadasz?
On jest tutaj za tymi drzwiami gdzieś.
No to jak my go mamy? Ty, rzeczywiście...
O kur...
A ty, no przecież drzwi są tu jeszcze nie otwarte. No, <laughs> no nieźle.
<laughs> Nie przeszkadzaj, nie, nie, nie przeszkadzajmy, nie przeszkadzajmy.
Dobra, poczekajmy.
O, umyj dupkę, proszę bardzo.
<laughs>
Ale zobacz, jaki skupiony. Ej, to jest mata. Mata na kiblu.
My to, my to. Bo to inteligencja, my to.
O.
<laughs> Nalej mu wody tam, niech się umyje. On dalej sra. Język wystawił.
O, dobra, trzeba go wziąć.
<laughs>
Wychodź, wychodź tam. Wychodź na banana.
Uratuj wszystkich klientów pięć, znajdź dodatkowe pieniądze jeden. Ja pierdzielę, patrz, to się już spaliło, my tego nie damy rady zrobić chyba.
Nie, my nie damy rady. Ja jestem strażak z kolegami, a ty?
Ja jestem z karlaczkami tych pieniędzy.
Wody mi zabrakło. Ej, wody z kibla może pobiorę.
Leć do...
Nie da się.
Nie da się? A tam musi być, jest tam zlew?
Nie da.
Bo ja mi się też kończy.
Nie wiem, gdzie jest woda.
Tu jest woda, byku.
E, gdzie?
Tu gdzie był gościu na kibelku.
Kościół?
Gościu na kibelku. Kościół.
A gościu.
<laughs> Gościu.
Dobra, schodzę.
I zarąbista ta gra.
Wspaniała, możemy ratować ludzkość.
Uczcie się, ludzie, jak tutaj pracować w warunkach niszczycielskich. Ty, rzuciłem bombą na ulicy! Nie! Ludzie się zniszczą!
No co ty gadasz?
Patryk, chodź ten dom szybko! Będzie wybuch!
W którym...
Jaju!
<laughs> Ej, my tą kasę musimy wziąć stąd. Ja muszę... Bo to ta kasa jest. Czekaj, a spróbuję... No nie da się. Nie, bo ja ją w tej stronę, no co ty?
No teraz może być... Czekaj, drabiną!
Myślisz, że się da? Próbuj.
Oczywiście!
<laughs> Paradoksalnie, paradoksalnie, paradoksalnie. Kurde, ja zepsułem, przepraszam.
I podwiezie nas windą do nieba. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. No ty dałeś drugą stronę, ty. <laughs> Ja nie mogę dać. Nie mogłem dać, jeszcze raz.
Cztery.
Cztery. No nie, po challenge'u.
Ja!
Cztery.
Cztery.
Tak, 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 no.
Jest!
Ho, ho, Paweł Jumper.
Wow! Pałku!
Wejdź na drabinę.
<laughs> Ja wiem, gdzie są te pieniądze.
<laughs>
Nie oblewaj mnie wodą, jak myślę, bo wtedy nie mogę się skupić.
Gdzie? <laughs>
Zapraszam, zapraszam za mną.
W sejfie, ale w sejfie nie można było rozwalić chyba, nie?
No, zobaczymy.
No i kurczę, chyba się nie da, kurczę.
<laughs> Godziny później.
No nie. No zabiję cię.
O!
Czekaj, bo to chyba nie chce wybuchnąć.
Jest! Wybuchnie!
O kurde.
Zdaje mi się, że w tej grze ta kasa to jest taki dodatkowy challenge i nie wiem, czy musimy zbierać.
Mhm.
Nam nie zależy na pieniądzach, nam zależy na naszych widzach.
No to idziemy, nie?
Tak, idziemy.
Wychodzimy. Gdzie ty jest?
Palę się!
Gdzie ty?
Gdzie jesteś?
<laughs> Na którym piętrze mi powiedz?
Palę się na dole się!
No to <laughs> czekaj, no idę już na dół. Co ty żeś lepszego narobił? Mhm. O kurde ty!
Patryk!
No, <laughs> o kurde, nie wejdę tam.
Patryk!
No ale gdzie?
Wybuchy!
<laughs> No, słyszę.
Kibel wyjebał!
Ja się też palę już. I dasz radę wyjść?
<laughs> Postaram się, robię wszystko, co w mojej mocy.
Pacha mnie swędzi, Władimir!
Co cię swędzi?
Pacha!
Wow! Zapraszam.
Eee, pięć gwiazdek!
trzysta siedemdziesiąt siedem dolarów!
Ja bym sobie na dziesięć lat życie ułożył za to.
Jeszcze jedną chcę.
Pięknie, dobrze nam poszło, pięć gwiazdek, nawet bym z tobą piątkę przybił. Masz dziesięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ale tu do mnie, <laughs> do pokoju.
Jestem. Jest!
Osiem, dziewięć, <laughs> dobrze, jest.
Strażaki we własnej osobie.
Uciekaj stąd, uciekaj. Łatwy czy trudny?
Łat, trudny, łatwy.
Trudne jest za łatwe, dlatego bierzemy łatwe. Mhm, przyjmij zlecenie. Co ty robisz?
A jak wejść do... E, e, jestem.
Jestem? A gdzie chcesz wejść?
Do nieba!
<laughs> Skakaj na główkę.
Mike Jordan! Mike Jordan! What, what, what,
Ej, za trzy! <laughs> Haha, ale...
Wow!
Ej, ziomek, ale kroki były. Kroki zrobiłeś, nie odbiłeś piłki.
Aha!
<laughs> Jeszcze raz, dawaj, powtórka. <laughs> Jakbyś tak wskoczył.
Hej, mam pomysł!
<laughs> Dawaj, Maniek.
Mam wielkie sushi.
O, piłeczka jest.
<laughs>
Dawaj, Maniek, to już się kameruje. <laughs> Eee!
Michael Jordan!
<laughs> Jak to wygląda? Nie! Musisz, musisz, jeszcze! Walcz, walcz, walcz! Piłka dalej w grze! Pyk, pyk, pyk. Mhm. I hop! <laughs> Ej, zostań tam, zostań tam, ja ci podam, rzucę ci.
Dobra.
Trzy, cztery. <laughs> Cztery, trzy, cztery.
Michael Jordan!
Dobrze, pyk! Pyk, pyk! Nie!
<laughs> Nie, nie wpadło.
Michael Jordan, Michael Jordan, oh my god, Michael Jordan! Michael Jordan, Michael Jordan!
Michael Jordan! Nie!
Jest! Piątka górą, piątka górą! <laughs>
<laughs> Piątka górą!
Ty, bo my musimy w sumie, wiesz, zacząć gasić.
Aha, właśnie, bo ludzie czekają na pomoc, a my tu w kosza gramy.
<laughs> Dobra, co tutaj? Uratuj wszystkich klientów, cztery znajdź dodatkowe pieniądze od zera do pytajnika, dobra.
Chodź od góry, teraz od góry będziemy gasić.
Jasny szef, już biegnę. Ty gościu jest, mam jednego! Na dachu! Nie, to balkon.
Łysiaki uwięzione, <laughs> ale ich dużo. Raz, dwa, trzy.
Trzy, cztery, pięć.
Pięknie.
Mhm.
Ej, jakiś czujnik! Mam zwierzątko!
Dobra.
Padło mi! Nie!
<laughs> Gdzie?
<laughs>
Gdzie? Gdzie jesteś?
Woohoo!
<laughs> Ty, co tu się stało?
Na koniec świata jeszcze dalej!
Ej, ty już jakieś triki ogarnąłeś.
Patryk, zobacz to!
Dawaj.
Musimy tutaj powspółpracować. Złapiesz?
Złapię.
One, two, three!
Uch, <laughs> jak to leci mocno.
Łap!
Odrzucam.
Złapałem!
<laughs> Co, co tu się dzieje? Czekaj.
Ty, bo ludzie się palą!
<laughs> Dobra, to już.
Do roboty! Ej, patrz, chodź na górę, błagam, błagam, no nie uwierzysz, no chodź!
Ty, bo tu drzwi są jakieś.
Nie, chodź!
Ała!
Patryk, szybko musisz to zobaczyć!
Dobra, idę. Ty, wybombiły drzwi tak, że hej, matko bosko.
Na, patrz, pierw mata, teraz white dwa jeden jeden pięć.
<laughs> Kalifornia, jak to było?
<laughs> O, Kalifornia!
Uuuu, kalafiorowa, niech butelka nie ma końca.
No nie, ze mną będzie zachód słońca i...
I...
Kalofiorownia!
<laughs>
Okej, Patryk, idź na dół, ja ci go rzucę. I... <laughs>
Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze, hop, hop.
Kalafiorowa!
Mam!
<laughs> And I see fire! <laughs>
<laughs> Nie.
Pieniądze się palą! Biorę hajs, spierdzielam.
Dobrze, jasne, szef, zrozumiane. Ja idę tutaj, bo tutaj też się coś dzieje. Ty! Co tu jest? Tu gość się spalił!
Co ty gadasz?
Patrz, ja trupa niosę! Patrz!
<laughs> O nie!
<laughs>
Wszystko przez White'a!
Jeszcze jeden gdzieś jest.
Jest nad nami! Palę się!
Ja się gaszę się!
W lewo! Musimy iść dachem!
Dawaj tym oknem. Tu jest, tu jest tam. Raz, dwa, raz, dwa, hop, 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 hop. Ja nie mam wody. Na górze jest, na górze jest, ty. Widzę go.
Idziemy! Jest! Ty selfiaka se walił! Aha, no musiał wstawić na Instastory, że jest w pożarze.
<laughs>
Łapiesz?
Łapię, no, tylko tutaj jestem, całkiem na dole. Ty! Leci, mam!
Nie!
Nie! Nie!
Klient nie przeżył.
I po challenge'u. Na trzy, ajajaj.
Następnym razem się uda.
Ej, zarąbista gra, fajna. Myślę, że nawet jeszcze możemy nagrać jakiś odcineczek z tego. Co ty o tym sądzisz, Macieju?
To musi być z pięć tysięcy łapek w górę.
pięć tysięcy łapek w górę i nagrywamy drugą część. Bardzo możliwe, że jeszcze kogoś ogarnę i zagramy więcej osób. Będzie na pewno ciekawie. Wbijajcie nasze Instagramy na rembol kropka p l. Ja się z wami żegnam.
Na razie!
Na razie!